Okej. Może za fraktale zacznę? Jest jakaś grupa na daily? To jeden dailies. Wchodzimy. Jak jest? Czemu nie? Dobra, a jakie mamy daily? Jest szesnastka, ja mam personal osiemnasty, to w sumie bez znaczenia. No i ktoś wyszedł. Dobra, idziemy dalej. Duży to ma zasięg? Nie mały.
I wield great wisdom. Replenishing.
Dobra, ktoś poszedł na górę? Kogoś mamy na górze. Czego podstawić pod lawę? Okej. Można go burstować. Może naraz zejdzie? Kill! Gościu gdzieś pobiegł w ogóle. Udało się go zburstować. Myślałem, że będzie gorzej z tym lodowym. No, ale tier jeden to można preview. No, zobaczcie, jest. Są chesty z armorem i bronie. Dobra, Molten Bossik. Chyba nikt skipa na Moltenie nie zrobił, nie? Ja też w sumie nie zrobię. Chyba że pójdę sam to wybić. Idziemy solo mission?
No, but look. They found the prisoners. They're forcing them to mine.
Pewnie się wywalę, ale... O, no, tak myślałem. Chociaż tego może dobiję. To wstanę, nie? <laughs> Nie ma szans.
Time to do some healing. Replenish.
Dobra. Mm. Pristiny wchodzą, to jest najważniejsze. Nie no, każdy mount się przydaje. Wiesz, nawet Skyscale, no tam jest dużo do... O, Fractal Spoon dostałem. Tam jest dużo do robienia, ale zacznij, nie? Nawet żeby sobie robić jedną kolekcję na tydzień, to, to już jest progres.
Trust the word of the deceiver Choco? Fools. Dead fools.
Pięknie.
Mother of illusion, grant me your strength!
Dobra.
Take you! Consume you! Goddess of nature, lend me your power! Stop! This is pure evil! Why not help me?
Dobrze. Jak nie było Unidentify, no kurde, pamiętam. Ja jeszcze Tarira farmiłem wtedy i na bieżąco trzeba było to salvage'ować na Tarirze. A nie było opcji salvage all, to wyobraźcie sobie to. Nie było salvage all, trzeba było wpisywać na przykład, chyba Masterwork się wpisywało, klikało się na salvage kita i trzeba było lewym przyciskiem myszy spamować. Jeszcze przy okazji trzeba było biec, bo się Tarira robiło i był, out, był multi-loot, więc to działało tak, że się przeskakiwało, było załóżmy siedem instancji Tarira i wszystkie były zrobione i się tylko przeskakiwało po różnych instancjach, się otwierało te największe chesty, więc to też była walka z czasem. O, Sankła będzie. Dwudziestka piątka. Muszę się wyrobić do dziewiętnastej dwadzieścia, bo o dziewiętnastej dwadzieścia idziemy na anomalię i potem na daily. Chyba że najpierw daily zrobię, potem anomalię, zobaczymy. Dobra, lecimy, tam nie czekamy na nich.
I can't see!
You're doing great. I, I... Strange. Why is it so...
Trzeba chyba poklikać w te elementale, nie?
I'll give you anything. What do you desire?
Ale twardy jest ten kamień.
Well done. But we should keep moving. I'm not in the mood to hang around here.
You feel it too, right?
Feel the fury!
Sounds like we're dealing with more than just elementals here. Let's be...
I warned you!
This stuff's bad. Attack just enough to settle her down.
Ech. Ale to bije. Ech, tu się znowu posypią. Albo się nie posypią. Dobra, żyjemy. Okej, dobijemy to? Chyba dobijemy. trzydzieści trzy procent.
Replenishing. Just take what you've earned.
Leyline Anomaly. Gdzie ona się zaczyna? Losowy X, dobra. W ogóle jest jakiś skład na anomalię? Leyline Anomaly. O kurde, tutaj dużo osób jest. Dobra, to chyba będzie ten waypoint. Pada w dwie minuty. W razie czego będę tutaj stał. Ale oni też pewnie będą na czacie pingować, nie? Gdzie jest anomalia. To jest ten, tak? Dobra, pójdę sobie jeszcze dalej. Dobra, tu jest jakiś jeden, to się na pewno przyda. Będę widział ikonę bossa, dobra. O, zespełniła się. To jest to, co nie? Leyline Anomaly, dobra, lecimy. Kurde, wszyscy na mountach, ja zapierdzielam z buta. Ile tu jest ludzi? Jakiś event chyba, nie? Pojawia się. Okej. I się wywaliłem. O, dwadzieścia pięć achievement pointów? Dużo. Mystic Coin. Dobra, wracamy na fraktale. A właśnie daily. Dobrze, że mówisz daily. Trzeba daily zrobić. Karawana, Veteran Creature.
Feel my wrath! Impressive combination!
Dobra, daily zrobione. Ale mnie zestunował.
Is it just me?
Dobra, to weszło. Możemy stąd uciekać. Idziemy na Ascalon Vista.
Is it just me or am I amazing?
T jeden daily, piętnaście osiemnaście. Chyba dwudziestkę muszę zrobić. A, oni już są na końcu. Dobra. Mm. O, kryształ. Zdążyłem? Chyba się zdążyłem. Dobra. Kolejne. Nightmare.
Mm-hmm. It has a
Have enough energy. Journey to my
No trzeba C C zbić, bo walnie. A w sumie mógł walnąć, byśmy zobaczyli, jak mocno bije. Bo w sumie nie wiem, jak on mocno z tego bije. Raczej by nie zone-shotował na tier jeden, nie? Raczej nie powinien. O i tak się ładnie topi.
Things your mathematical chance of survival is.
Greater than zero.
My target.
The shield! Hurry!
Podejdźcie, podejdźcie. Super.
Fantastic work, truly. And now it's time that I terminate our verbal contract.
Może zrobimy jeszcze raz?
Kudos, Scarlet.
Kurde, ale fajnie się na tym quicknessie jednak kręci. A dużo szybciej idzie.
Do it more.
Fantastic work, truly. And now it's time that I terminate our verbal contract.
All mine.
Dobra. Na dziś to tyle. Na razie, elo.